Hejka, moi widzowie, z tej strony ja, Orzyk K. I dzisiaj nie będziemy w nic grali, ale będziemy rozwiązywać quizy. Tak, dokładnie. I teraz tak. To będą quizy o Jurassic World albo Park, jak kto woli. I tak, najpierw to, którym dinozaurem z Jurassic World jesteś? Tak więc, okej, na co masz ochotę? Jakieś czy inną szynkę, słodycze, słodycze, słodycze. Jak coś chrupkiego. Co byś zrobił, gdybyś zobaczył, jak biją słabszą osobę? Przyłączyłbym się. Tak. Czego byś się bał jako dzikie zwierzę? Że mi wezmą żarcie. <laughs> Cenia spokój podczas opieki nad potomstwem, zabraniam. No ja bym głównie się tego bał, ale też, że mi wezmą żarcie, ale zaznaczę tak czy tak to. Co jest twym największym skarbem? Niech mi zabiorą wszystko, bylebym żył. <laughs> To rodzina i znajomi. Uważasz się za dowodzącego, jestem lepszy od miłego, życzliwego kumpla, członka świetnej grupy zespołu, spokojną, leciutkiego strachajłem, ale niezwykle rozsądnego. To Velociraptor! Tak myślałem. Jesteś przebiegły, szybki i inteligentny. Lubisz przebywać w towarzystwie i działać grupowo. Jej! O! Ile dni zajmie ci wydostanie się z domu babuszki? Tak, lubię grać w babuszkę. I czasami powtarzam, babka dawaj renta. Czy grając w grę udało ci się wygrać przynajmniej jeden raz? Tak. Który zmysł jest u ciebie najbardziej wyostrzony? Węch, smak, wzrok, dotyk, słuch. Nie wiem. Węch zdecydowanie, ale też wzrok. Ponieważ mogę, no. Ale węch głównie. Czy twoja babcia choć odrobinę <laughs> przypomina Granny? Są istnym przeciwieństwem. Łatwo ci cię przestraszyć? Ale zależy od czego. <clears throat> Jaki jesteś? Miły, nieśmiały, zaradny, pomysłowy, wredny, cichy, leniwy, ambitny, inny. Miły. <clears throat> W skali od 1 do 3. Jak bardzo jesteś wytrwały?
Zależy od sytuacji. Panikujesz, gdy znajdujesz się w niebezpieczeństwie? Zależy. 5 dni. Było blisko. Na szczęście w ostatniej chwili udało ci się uciec. Samochodem czy tradycyjnie przez drzwi. Udało ci się osiągnąć cel i zwiać. Możesz odetchnąć z ulgą. Tutaj się tak w ogóle film przesyła. Tak więcej. Tutaj w ogóle jest SSO. Tak, tak fajnie, fajnie. Czy... Dobra. Teraz. Jak dobrze znasz kody do The Sims? Jak zginąłbyś w Fortnite? W jaką straszną... Nie, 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 nie. Wróćmy na samą górę. I... Dobra, może popularna. Weźmy coś takiego. Co my tu? Jakie jest najbardziej śmiercionośne zwierzę na świecie? Dobra, weźmy to. Jakie jest najbardziej śmiercionośne na świecie? I co? I to jest tylko jeden. Okej. Krokodyl, lew, tasiemiec. Nie lubię tasiemców. <laughs> Mi się jednak wydaje, że to jest rekin. Albo krokodyl. Dobra, weźmy rekin. Błąd. Spróbuj jeszcze raz. No jasne, czemu by nie? Weźmy tak. Krokodyl. Błąd. Dobra. Robię to ostatni raz. I komar. Zgadłem! Gratulacje, udało ci się wskazać najbardziej śmiercionośne zwierzę świata. Za którym razem? Popatrzcie w komentarzu, nie będę. Najwięcej ludzi zabijanych jest przez niepozorne komary. Według niektórych szacunków choroby przenoszone przez komary, np. malaria, denga, żółta gorączka, dengi nie znam, żółta gorączka coś kojarzę, zapalenie mózgu też nie kojarzę. Mogą powodować śmierć nawet 2 do 3 milionów ludzi każdego roku. Tak, słyszałem, że komary przenoszą malarię i żółtą gorączkę. Czy tam grypę. Ilu procent... Nie, tego nie będę robił. Jakim letnim owocem jesteś? Nie wiem. <laughs> Masz ocenę... O, jaką masz ocenę z tego przedmiotu? Jaką masz ocenę z matematyki? Zdarza się. Czasami mam czwórki. O, no super. No właśnie, mało ludzi ma szóstki i piątki. Jaką masz ocenę z języka polskiego? Wszystkim. Co?
Okej, jaką masz ocenę z historii? Tutaj nie będę się chwalił, ale no cóż, czasem tak bywa. Jaką masz ocenę z plastyki? Wszystkim. O, no właśnie, nie wiem, jak można mieć jedynki z plastyki. To jest łatwe. Jaką masz ocenę z biologii? Ja mam przyrodę jeszcze. To od razu tutaj zaznaczę, że czwórki. Jaką masz ocenę z chemii? Nie mam chemii, tak więc zaznaczmy szóstkę. Z fizyki nie mam, to zaznaczmy czwórę. Masz ocenę z języka obcego. I tutaj już zależy, ale no, jaką masz ocenę? To jest nawet trudne. Dobra, ja to chyba zaraz skończę. Jaką masz ocenę z muzyki? Pyk. Zapomniałam o jakimś przedmiocie. Nie wszystkie najważniejsze są. <laughs> Więcej pytań znajdziesz. Nie, dzięki. No. Milionerzy. O nie. Do czego? Nie. Trzeba zrobić takie. Dobra, ja już będę kończyła, więc papatki, nie zapomnijcie o zasubowaniu kanału i lajkowaniu, tak więc cześć!